Ooh, yeah, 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 baby. Mm, mm, no, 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 no. We never said exclusive.
Cześć, czołem moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, a witam się z Wami z pięknego miejsca, czyli uwaga, z... <laughs> Witam się z Wami z Mazur. Jesteśmy ponownie na Mazurach, teraz y, nagrywam Wam pod światło, ale wrócę tutaj do cienia, bo bardzo razi słońce. Jesteśmy ponownie na Mazurach, Mazury uzależniają, kocham tu wracać. Pamiętam, gdy kiedyś byłam na, y, na takiej oazie u sióstr zakonnych i tam była właśnie jedna dziewczyna z Mazur i powiedziała, że koniecznie muszę odwiedzić Mazury, bo to jest taki klimat i faktycznie miała rację i tak naprawdę jesteśmy tutaj, no w ostatnim czasie to można powiedzieć, że co roku przyjeżdżamy na Mazury. E, ostatnim razem, gdy byłam na Mazurach, takim, taki to był spontaniczny trip po naszej podróży poślubnej, wtedy byłam w ciąży, to były takie początki ciąży i to był taki klimat właśnie, kiedy się o, o tym z Wojtkiem dowiedzieliśmy tak na świeżo. Ehm, więc fajnie, a dzisiaj jestem tutaj z całą moją rodzinką, z Glorusią, z moim mężem, e, a jesteśmy tutaj ogólnie w celu, e, przyjechaliśmy na ślub. Przyjechaliśmy tutaj na ślub e, z rodziny Wojtka. E, no i przy okazji stwierdziliśmy, że przyjedziemy sobie wcześniej i zostaniemy chwilę dłużej i tym samym sobie pochillujemy i odpoczniemy, także mega fajna sprawa. E, jest też z nami tutaj moja mama i Dawid, oczywiście moja mama w formie niani, także e, ogarnęliśmy sobie tutaj taki fajny domek i będziemy chillować, a Was zapraszam bardzo serdecznie do oglądania tego vloga.
I just promised you my time, and I'm giving it to you, babe. So why you being accusive? Your emotions running wild. If you don't calm down, I can't stay. Breathe in, breathe out. Let me speak now. What happened was a one-time thing. No bullshit, no lie. I swear I'll try to give you my everything. Baby, can't you turn a blind eye? Let it slide, let it slide. Look the other way this one time. Let it slide, let it slide. I'm entitled to some fun while I'm young and dumb. Swear that you're the one I want in the long run. Baby, let it slide. Oh, baby, let it slide. I'm tired of explaining how I choose to live my life, 'cause I told you when we started. Instead of just complaining, You could try to treat me right, but you gotta get out your head. Breathe in, breathe out, let me speak now. What happened was a one-time thing. No bullshit, no lie. I swear I'll try to give you my
Znajdujemy się teraz w miejscu, gdzie mamy nocleg i mamy taki apartament w domku, w którym są jeszcze dwa apartamenty. Czyli z tego, co mi się wydaje, to tutaj na całym obiekcie, a znajdujemy się w miejscu, które nazywa się Wikno trzy, Woda i Las. I wydaje mi się właśnie, że na całym tym obiekcie, który jest taki fajny, mały i przyjemny, znajdują się właśnie tylko te trzy apartamenty, apartamenty właśnie, które mieszczą się w jednym domku. Bardzo fajna sprawa. Tutaj jest też taka możliwość, może wezmę teraz aparat, bo to światło nie jest zbyt korzystne. No, ja też nie wyglądam korzystnie, zaraz mam zamiar umyć sobie włosy po całej podróży, po całej trasie, ogarnąć się. Do czego zmierzam? Tutaj jest fajnie, bo macie możliwość wykupienia sobie śniadania, obiadu, kolacji. Ja właśnie zrobiłam Glorii teraz taką owsianeczkę na szybko, także zaraz będzie zajadać, a my czekamy na śniadanie, ponieważ za czterdzieści minut dokładnie będziemy mieć śniadanko. Zaraz Wam powiem, jak to wszystko wygląda, mniej więcej cenowo. Myślę, że to jest taka fajna opcja pokazania jakiegoś miejsca, jakie ma udogodnienia, jak to wszystko wygląda i czy polecam, czy wybrałabym się tutaj drugi raz. Lubię sama później do takich filmów wracać, bo jeżeli naprawdę są jakieś miejsca top, to, to do takich miejscach, do takich miejsc wraca się z wielką przyjemnością. Tak więc daję teraz Glorii śniadanko, a później przy naszym śniadaniu pokażę Wam, co mamy dzisiaj, a będzie pyszne. Ale też zobaczycie później i więcej Wam opowiem.
Baby, can't you turn a blind eye? Let it slide, let it slide. Look the other way this one time. Let it slide, let it slide. I'm entitled to some fun while I'm young and dumb. Swear that you're the one I want in the long run, baby, let it slide. Oh, baby, let it slide.
Odzywam się do Was o godzinie, o godzinie, chwilę się nie odzywałam, ponieważ jest godzina dwunasta szesnaście. Koło dziewiątej jedliśmy śniadanie, to to już Wam nagrałam, a później tak odstawiłam aparat i tak strasznie miałam ogarnąć sobie włosy. I wyobraźcie sobie, bo ja jak niestety mam włosy już takie do mycia, teraz tego nie widać, bo je tak świeżo uczesałam, to mam takie odstające baby hair, ale to tak po prostu bezczelnie mi odstają i one jeszcze w ostatnim czasie zaczęły mi się kręcić, nie mam pojęcia dlaczego, ja mam z natury proste włosy.
Day after day, I want you, baby. Night after night, I need your love. When everything's wrong, you And make it right, yeah. And I feel so high,
Szybka przerwa na espresso tonik i kontynuuję moją myśl, więc chodziło o to, że podczas śniadania miałam Wam opisać, jak to tutaj wygląda z jedzeniem, bo jest tutaj coś, co jednak nas, e, osób nie jedzących mięsa, oprócz mojej mamy, bardzo urzekło. Chyba Ciebie też w sumie, bo Ty też lubisz takie rzeczy.
Ale nie przeszkadza mi to.
No właśnie, Ty nie jesteś z tych osób, które muszą mieć mięso, bo inaczej to po prostu będą umierały, nie?
Oczywiście, że ślinka mi cieknie na kotlecik schabowy z kością.
<laughs> No i właśnie y, chodzi o to, że y, podczas śniadania tego w końcu nie powiedziałam, bo się tak delektowaliśmy, ale powiem Wam o tym teraz. Więc y, mam na myśli fakt, iż tutaj y, możecie sobie wykupić śniadania oraz obiad, kolację. I jest to tak, śniadanie w cenie trzydzieści pięć złotych za osobę, tak? I kolacja też tak wychodzi, obiad, kolacja? To ile obiad, kolacja? Dawid ma y, całe y, menu pokazane jakby na każdy dzień, jaki jest zaplanowany. Tam chyba ma tygodniowe takie menu. I dzisiaj mieliśmy na śniadanie e, szparagi z jajkiem sadzonym i na chlebku, więc naprawdę to było takie przepyszne. No i do tego mnóstwo różnych dodatków, więc śniadanie było wybitne, e, ale na resztę pobytu e, będziemy mieć bez śniadań, bo śniadania będzie robić ta oto tutaj pani. <laughs> Czyli tak czy tak, przynajmniej z mojej, z mojej perspektywy nie ma dużej różnicy, bo i tak mama będzie, <laughs> jak ktoś będzie robił śniadania. <laughs> E, dobra, e, śmieszki, heheszki. E, natomiast y, obiad, kolację będziemy mieć na każdy dzień, z wyjątkiem ja i Wojtek oprócz soboty, no bo sobotę idziemy na wesele. Coś mi tu lata przy aparacie. Y, co chciałam powiedzieć, że bardzo nam się podoba to, że tutaj jedzenie jest bez mięsa, bez ryb i owoców morza, także w pełni wegetariańskie. To jest naprawdę mega fajne. Y, my co prawda jemy ryby i owoce morza, ale to też w sumie tak sporadycznie, więc fajna opcja popróbować coś takiego, tym bardziej, że mają tutaj naprawdę bardzo dobre opinie, jeżeli chodzi o jedzenie, więc jestem ciekawa. Nie wiem, co dzisiaj jest na obiad, o kolacji, nie pamiętam już. Dawida później poproszę, to, to mi pokaże, co tam jest zaplanowane. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jakie są śniadania. Natomiast tutaj mamy obiad, o kolację i obiad, o kolację są w cenie pięćdziesiąt pięć złotych od osoby. I jest tutaj serio na bogato. Już nie mogę się doczekać kolejnych dni, żeby spróbować tych pyszności. I teraz widząc to menu nie powiecie i nie będziecie śmieszkować, że wegetarianie jedzą samą trawę. No patrzcie, jakie tu są pyszności.
so high in love. When it's cold, when it's dark, when I feel like I'm done.
Popatrz, mamo, chwileczkę, jestem nad wodą, jak mi nogi opaliło?
Tak.
Właśnie to jest to, że ja jestem z tych osób, które nie lubią się opalać. I ja nawet mam to do takiego stopnia, że jest to dla mnie niezrozumiałe, dlaczego Polki tak bardzo nie akceptują swojej, swoich bladości i tak bardzo chcą być takie czekolady. Wiecie, o co chodzi? Ja nie powiem, bo faktycznie opalenizna sprawia, że wyglądamy na... Kropi faktycznie, kropi. Eee, że wyglądamy na chudsze, że gdzieś tam to ciało jest takie bardziej, powiedzmy, jędrne, gładkie.
Serio? Na chudsze?
Proszę?
Na chudsze?
Wydaje mi się, że opalenizna wyszczupla.
O ja cię pierdzielę. To się nie powinnam opalać.
No to się nie opalaj, to ty się smaruj wybielaczem.
<laughs> Farbą się pomaluj. Nie, i serio, a ja mam po prostu coś takiego, że okej, jeszcze gdzieś tam może nogi rozumiem, bo, bo moje nogi to jest tragedia po, po tym okresie jesienno-zimowym, o masakra. E, no czy po wiosennym jeszcze, nie? Nie, jeszcze, moje nogi jeszcze nie są gotowe na lato. Faktycznie rozumiem, żeby tam nogi jakoś sobie opalić, ale w ogóle jeżeli chodzi nawet o opalanie twarzy, to jest w ogóle już przestępstwo. I ludzie, nie opalajcie twarzy, rany boskie, to jest najgorsze, co chyba można sobie zrobić. Naprawdę, największy grzech. I później wszyscy sięgają po krem przeciwzmarszczkowy i nie, najlepszy hit jest taki, jak na przykład ktoś opala sobie twarz na wakacjach, a potem robi sobie jakieś ostrzykiwanie, nie wiadomo co, no bo przecież wszystko zaczyna wisieć, wszystko zaczyna wy... Czemu ty tak siorbiesz? Wszystko zaczyna... Masakra, ej, naprawdę, efekty dźwiękowe, nie, to nie były kormorany jak coś. To była moja mama, nie wiem, czy to było słychać. No i chodzi o to, że to jest właśnie największy hit, że ktoś niszczy sobie skórę po to, żeby potem właśnie coś z tą skórą robić. To jest totalny absurd. Więc moi drodzy, opalam moje nogi, ale już nie za długo, bo już czuję, że naprawdę mam strasznie spalone. I, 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 ten, i lecimy, nie? A coś Gloria długo śpi, fajnie. Mogę tak pochillować sobie. W ciszy i spokoju. Chwilę trwaj. Pokażę wam jeszcze, jakie mamy udogodnienia. Oprócz tego, że za bramką znajduje się prywatne molo, to jeszcze mamy tutaj taki, e, taki plac, takie miejsce do grillowania. Jest ognisko, tam mamy z tyłu takie e, miejsca grillowe. Po tej stronie są takie, jest taka strefa relaksu, bardzo fajne e, leżaczki. Tutaj jest oczywiście strefa dla dzieci, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Taki mamy mały plac zabaw. I tam już znajduje się ten obiekt, w którym śpimy. Tutaj po lewej stronie mamy kawiarnię, a tam już jest domek, w którym właśnie są trzy apartamenty.
Just one look at your face and your smile takes me home. You are my sunshine, and you fill me up with all them good vibes. Would you keep it up? Oh, just a little bit longer, baby. Just a little bit longer, baby. Just a little bit.
Mieliśmy ambitny plan, żeby dać Glorii obiadek i wybrać się na spacer. No i skończyło się na obiadku, ponieważ niestety zaczęło padać. Mam nadzieję, że to tylko przelotne i uda nam się wybrać. Przestało padać, stwierdziliśmy, o, to jest idealny moment, żeby wybrać się do sklepu na małe zakupy. Oh well! To jest sklep, do którego mam sentyment, bo osiem lat temu, gdy byłam pierwszy raz na Mazurach i to były takie początki związku z Wojtkiem, to właśnie chodziliśmy do tego sklepu, bo tutaj niedaleko mieszka ciocia Wojtka. Chodziliśmy do tego sklepu tutaj na piechotę i zawsze kupowaliśmy sobie, wtedy mieliśmy fazę na berny, kupowaliśmy sobie berny, jakieś lody i tak właśnie sobie spacerowaliśmy, także fajnie wrócić do takiego sklepu i naprawdę to jest takie, wiecie, wspomnienia wracają.
Day after day, I wanna give my love to you. Oh, not And I don't let me go. You spin me around. I could do this every day. 'Cause I feel so high, so high in love.
A kto jest najsłodszą dziewczynką na świecie? <laughs> Tak?
O ja bez.
Tak. Tak. Tak? Lulusiu, a jak robi krowa? Tak? A jak robi owca? <laughs>
A jak robi mama? O, me, te, no.
Ma, ma, ma. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego większość czasu Gloria jeździ obrócona przodem do nas, to dlatego, że w sumie tak bardzo lubi, nie? Lubi, nie narzeka i w sumie nam też się to podoba. Próbowałam kilka razy jeździć z nią, e, gdy jest obrócona tyłem do mnie, ale jakoś mi tak nieswojo, bo wiecie, nie widzę jej, czy na przykład się cieszy, jaką ma reakcję na jakąś daną rzecz. I po prostu jakby nie mam taką, takiej kontroli nad nią i, i jakoś mi jest tak po prostu smutno, więc nie wiem. Widzę, że jej to pasuje, jeżdżenie przodem do mnie, mi to pasuje, więc jeżeli tak to wygląda, to czemu by nie?
When it's cold, when it's dark, when I feel like I'm done, just one look at your face and your smile takes me home. You are my sunshine.
Jesteśmy teraz na obiad kolacji. To wszystko jest tak pyszne, że zapomniałam nagrać wam dania główne, jak wygląda. Także tutaj widzicie troszeczkę zjedzone przeze mnie. Mamy taki makaron ze szpinakiem, z serkiem, z pomidorkami. Mega, mega, mega dobre. O, super! <laughs> Super! Wleciał deserek. Ja oczywiście wszystko do, same, do samego końca. Dosłownie wystarczyłoby tylko jeszcze talerz wlizać. Teraz mamy brownie. Ze smaku. Mm, a to jest brownie z czym? Z truskawką.
Malinami? Truskawkami?
Z truskawką. Bardzo dobre. Mm, z truskawką. Jeszcze kawa mrożona się robi.
Przyszła pora się pożegnać. Zrobię to z tego samego miejsca, z którego się z Wami witałam. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście może jeszcze jakiegoś vloga z Mazur. Myślę, że jeden vlog może mógłby jeszcze wlecieć. I obiecuję przede wszystkim sobie, że w następnym vlogu moje włosy będą ogarnięte. Nie mam z tym problemu, jakby wiecie, że pokazuję się bez makijażu, w nieogarniętych włosach, tylko jest pewna granica, która moim zdaniem została w tym vlogu przekroczona. Wy pewnie nie zwrócicie na to uwagę, ale te moje włosy dzisiaj to było, to było, to było coś, co sprawiało, że się czułam się tak nie, jakoś niekomfortowo i mało atrakcyjnie. Jak oglądałam później ten, ten materiał, który nagrałam, że to jest masakra, także no, nie, nieważne, tak, takie wiecie, żale i smutki trzeba też wylać. E, także dajcie znać w komentarzu, czy chcecie następnego vloga. Ja się z wami żegnam, e, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym vlogu.